Hej, siema, z tej strony pspmacios, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii ServCraft i w dzisiejszym odcinku będziemy budować sam jeziorko tutaj za mną. Ale jeszcze zanim to, to nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem na łapce w górę. Możecie też obejrzeć film do końca, bo to bardzo pomaga w promowaniu tego filmu, więc no, polecam to zrobić. A teraz bez zbędnego przedłużania pokażę wam, jaki mam plan. I tutaj też y, ogólnie wam pokażę, o co chodzi, dlaczego i co ja tu chcę zbudować. Bo tutaj właśnie Franek do mnie przyleciał i ogólnie wszystkie moje itemki takie ważne to się znajdują w tej beczce. Tutaj sea pickle, mam trochę koralo-, koralowych jakby klocków, trochę takich jakby, nie wiem jak to nazwać, takich krzaczków koralowych i to wszystko będzie umieszczone dzisiaj w tym jeziorku, a poza tym jeszcze też tutaj wpuścimy trochę rybek tropikalnych, ale rybki tropikalne to jeszcze się trzeba będzie wybrać, bo to obok jest ciepły ocean, ale nie wiem, czy w nim są koniecznie rybki. Mam też zamiar dokończyć plażę i tutaj ogólnie skończyć większość tego jeziorka, no ale to co? Ja już się zaczynam brać za robotę, a wy będziecie to widzieć na fajnym timelapsie.
I wonder, do you miss me when I fall down? And I do it all the time. Keep looking at your pictures to keep alive the dream that cannot last. My baby's gonna leave me now, and I got nothing to lose. My baby's gonna leave me now, and I got nothing to lose.
Dobra widzowie, już do was wróciłem po przerwie. Tutaj już, jak widzieliście na klipach, skończyłem budować całe tutaj jakby koralowe jeziorko, które mi się bardzo podoba szczerze, i te aksolotle, które tutaj będą pływać, tak samo żółwiki, bo tak, tu będą żółwiki właśnie. Tutaj przyniosłem sobie żółwie jaja, tam mam jeszcze troszkę ich. Ale żeby były żółwiki, potrzebna jest plaża, więc no trzeba troszkę tutaj wykopać piasku, znaczy nie piasku, tylko trochę podłoża, żeby móc postawić tutaj trochę piaseczku, bo jednak no od razu widać, że to jest takie jakby no, trochę biedne to jeziorko jest bez tego piasku, tak o, wcześniej był zrobiony tylko tutaj naokoło, tak Tylko jedna warstwa była, w sensie jej brzeg był tylko sam, a teraz to będzie trochę więcej. Mam nadzieję, że będzie to wyglądać trochę lepiej, bo jednak jak jest więcej tego piasku, to to będzie wyglądać, mi się wydaje, przynajmniej tak ciut, ciut, ciut lepiej. Zwłaszcza jak tu się doda trochę piasku, tutaj będzie takie jakby piaszczyste wybrzeże małe. Można to tak nazwać. To może być bardzo fajne i może robić fajny efekt. O, tutaj jeszcze na przykład ten jeden piasek by był. To mi się wydaje wygląda po prostu fajnie. Tutaj takie małe zwężenie, jakby, że tu jest droga. Ale mogę je trochę powiększyć w niektórych miejscach. Tutaj tych beczek tak naprawdę nie powinno być, trochę źle je postawiłem, ale teraz wam pokażę, tutaj szybko postawimy żółwie jaja i zobaczymy, czy szybko nam się zdąży coś wykluć, czy tak niezbyt. No nie wiem, ja nigdy nie hodowałem żółwi, ale może powinno coś się wykluć. A przy okazji za chwilę też zrobię jakieś zabezpieczenie, żeby te żółwie stąd nie wyszły zbyt daleko, bo no wiadomo, że mogą wyjść, więc no, to do zobaczenia za chwilę. Dobra widzowie, już do was wróciłem i byłem na małej wyprawie po aksolotle i ogólnie do Lush Cave po jakieś tam przedmioty i wypuszczamy pierwszego aksolotla, to jest oczywiście różowy, bo to też jest bardzo ładny aksolotl, brązowy i kolejny żółty, niestety <laughs> więcej aksolotli nie znalazłem, ale jeszcze postaram się je tu rozmnożyć, ale to już pewnie zrobię poza odcinkiem, bo nie mam jeszcze tropikalnych rybek. Ale jeszcze w międzyczasie znalazłem to, czyli drip leaves, czyli coś, co jest cudowne po prostu i genialne i to będzie genialnie wyglądało w naszym jeziorku. Małe drip leaves są po prostu genialne, zwłaszcza tutaj na przykład, o właśnie przy tym jakby, jakby to, jakby, jak to można nazwać? Przy tym wylocie stąd, z naszego bajorka, jeziorka, to jest po prostu będzie genialnie wyglądało, mi się tak wydaje. No do tego pewnie to porozstawiam jeszcze w niektórych miejscach gdzieś naokoło, ale już wiem, że mam tego za mało i będę musiał pójść po więcej, ale niestety w Lush Cave się skończyły wszystkie te dobrodziejstwa, po prostu to było taki mikro, mikro, mikro Lush Cave, więc no niestety nie nacieszymy się tym zbytnio, ale mi się wydaje, że i tak jest dobrze nawet, że nie będzie aż tak źle, więc no, git będzie nawet. Tutaj jeszcze tylko jeden został, zastanawiam się, gdzie go dać. Hmm. Bo szczególnie duże drip leaves będę dawać, bo one też są ciekawe i po prostu genialnie wyglądają i fajnie, fajnie robią klimat. Tylko że je też trzeba stawiać na, na, na jakby na tym. Je też trzeba stawiać na kleju, na glinie. Tak. To jest dziwne trochę, ale no dobra. Może być, że na glinie się zostawię, to ja to szybko postawię gdzieś tutaj. Zobaczymy, może tu będzie dobrze wyglądało przy wodospadzie. Taki wyższy na przykład tutaj jeden, gdzieś tutaj będzie, o, na przykład tu.
Kolejny taki niższy, już tylko do poziomu wody. No, trudne to jest dla mnie, nie wiem, ja ostatnio to robiłem dawno, dawno temu, więc yy, po prostu dla mnie, ja dawno tego nie pot-, nie robiłem, więc już wyszedłem trochę z wprawy, gdzie co powinno być. Mam nadzieję, że się uda jakoś to dobrze rozwiązać, że nie wszystkie drip leaves będą w tą samą stronę, co tutaj. To mi się to nie podoba, czekajcie, postaram się to zmienić. Okej, no i teraz jest w inną stronę drip leaves. No nie, tutaj może lepiej nie. Na przykład tutaj na glinę by była, o, i tutaj byłby w tą stronę taki wyższy trochę drip leaves. O, no i to mi się wydaje, że to wygląda nawet ciekawie, może to wyglądać przy tym wodospadzie. Ej, to nawet dobrze bardzo wygląda, nie? To mi się podoba. No, jeszcze tutaj by się przydało coś dać, żeby tu przy tym brzegu było takim spokojnym, bo tam przy tym piaszczystym brzegu, tutaj jakby gdzie jest plaża mini, to nie będę dawać żadnych takich drip leaves, bo no mi się wydaje, że to może być trochę za dużo już dla tego miejsca. Żeby nie przemęczyć tego, oczywiście tutaj dojdą też jeszcze takie fajne świeczki na, yy, jakby to powiedzieć, na, niebie-, na zielonym szkle, ale to, żeby to zrobić, potrzebuję pójść przepalić trochę piasku, więc do zobaczenia za chwilę. Dobra widzowie, już tutaj do was wróciłem i sobie przygotowałem ogólnie świeczki, trochę szkła. Niestety musiałem pobiec po kaktusy gdzieś daleko, po prostu szukałem pustyni chyba z godzinę i po prostu znalazłem i przy okazji byłem w laszkach i wziąłem trochę jeszcze innych klocków. No i przy, przy okazji znalazłem kilka aksolotli, które sobie zaraz tutaj wpuścimy, żeby nie było tutaj tak nudno. A żółwiki, jak widać, jeszcze nie wyrosły, bo żółwiki strasznie wolno rosły, rosną, ale ogólnie to wziąłem dwa te takie białe aksoloty, jakby, które według mnie są najładniejsze, i jednego różowego. Po prostu to już wygląda fajnie, że to jest życie i w ogóle. I teraz jakby to, co chciałem wam pokazać, te, ten build hack, ten life hack, czy co, jak to tam chcę nazywać, to ogólnie w tym chodzi o to, że stawia się szkło, jeszcze jedno szkło, na to stawia się świeczka i to wygląda jak takie pałki wodne i po prostu to jest cudne, zwłaszcza jak się postawi na przykład, nie no, może trochę więcej, to to wygląda źle, ale jak się jedno postawi, to wygląda po prostu cudownie. Ja to chcę postawiać gdzie niegdzie tutaj, ale to gdzie niegdzie, żeby też nie zrobić tutaj jakby zbyt gęstego tego wszystkiego, bo i tak na razie to już jest całe zbyt gęste, więc no mi się wydaje, że albo tych pałek będzie bardzo mało, albo, albo po prostu będzie ich tak, tak jakby prawie w ogóle, więc no to jeszcze się zobaczy, ale tutaj o, o, no, no nie no, może tutaj to nie jest najlepszy pomysł też przy ścianie, gdzie jest ściana, bo to się będzie łączyć, wszystko brzydko i trochę to źle będzie wyglądać, ale tutaj może...
O, tutaj byłaby fajna taka pałka wodna na przykład. Cyk. O, postawimy. Zobaczymy, jak to wygląda. No, mi się wydaje, że ten efekt, jaki się tutaj zrobił, ten cały, to całe jeziorko, jak się zmieniło po prostu. Przez samo dodanie Sea Pickli się po prostu zmieniło w, o sto osiemdziesiąt stopni, a teraz to w ogóle jeszcze jest kosmos, jak, jak się już dodało wszystkie te glony, znaczy te, e, sorry, przepraszam, to się nazywa rafa koralowa. Rafa koralowa po prostu cudownym blokiem i bardzo mi się podoba, ale o, nie mogę trafić świeczką, ale to po prostu mi się wydaje, że to jest najlepsze, najlepsze co na razie jest na tym serwerze. W sensie ogólnie w tej jaskini, więc no. To już niestety będzie na tyle z tego odcinka. Tutaj aksolotli już jest dość dużo. Jeszcze będę pewnie czekać chwilkę, aż wyrosną mi żółwiki i wtedy pewnie już w następnym odcinku, tak? W następnym odcinku pokażę wam, jak to wygląda wszystko skończone, jak już to będzie gotowe. Ogólnie jeżeli ktoś to widzi, to może napisać komentarz, że doszedł do końca, może napisać komentarz aksolotl. To co? Ja już nie będę wam więcej <laughs> zajmował czasu. Nie zapomnijcie o subiku, dzwoneczkiem oraz łapce w górę. To co? Pa, pa i cześć!